Dziś piątek, więc kilka inspirujących historii. Pierwsza biznesowa i to z kraju kwitnącej wiśni. W pomarańczowej teczce dzisiaj książka, z której już czytaliśmy, ale o tej historii musiałem Wam przypomnieć. To Strategia Błękitnego Oceanu. W Chan Kima i René Mouborg, którzy opisują wspaniałe przykłady firm znajdujących rozwiązania na to, aby nie pływać w czerwonym, krwawym oceanie konkurencyjnego biznesu, a wymyślają coś, co pozwala im wypłynąć na zupełnie nowy obszar. I ponieważ dzisiaj byłem u fryzjera, to chciałem Wam przeczytać historię o fryzjerach, ale japońskich. Posłuchajcie, jaki pomysł świetny miała firma The Body Shop. Być może to i Ciebie zainspiruje. Firma The Body Shop, która przekształciła branżę kosmetyczną oddziałującą na emocje w funkcjonalny i pozbawiony nonsensów dom kosmetyczny. Cała rzecz dzieje się w Japonii, co ma duże znaczenie. E, przyjrzyjmy się przykładowi Quick Beauty House. Quick Beauty, szybka, szybka uroda, prawda? Firma Quick Beauty House, Q B House, stworzyła błękitny ocean w japońskiej branży fryzjerstwa męskiego. No właśnie. I jest najszybciej rosnącą firmą w Azji. Założona w roku dziewięćdziesiątym szóstym w Tokio, zaczynała od jednego lokalu, a rozrosła się do ponad dwustu w roku dwa tysiące trzecim. Roczna liczba wizyt skoczyła z pięćdziesięciu siedmiu tysięcy w roku dziewięćdziesiątym szóstym do trzech i pół miliona w roku dwa tysiące drugim. Firma dynamicznie rozwija się też w Singapurze i Malezji. Z istotą e, strategii Błękitnego Oceanu Q B House jest zmiana orientacji azjatyckich salonów fryzjerskich dla mężczyzn z emocjonalnej na wysoce funkcjonalną. W Japonii czas potrzebny mężczyźnie na ostrzyżenie to zwykle około godziny. Dlaczego? No jest to długotrwały proces złożony z czynności wykonywanych po to, by ze strzyżenia zrobić cały rytuał. Kilka kompresów z ogrzanych ręczników, masaż karku, poczęstunek herbatą lub kawą. Cały rytuał wykonywany przez strzygącego fryzjera, w tym specjalne zabiegi pielęgnacyjne włosów i skóry, suszenie, golenie. W konsekwencji czas poświęcony na samo strzyżenie jest tylko niewielką częścią czasu trwania całej wizyty. Co więcej, czynności te powodują tworzenie się długich kolejek innych potencjalnych klientów. Cena takiego strzyżenia to od trzech do pięciu tysięcy jenów, czyli od dwudziestu siedmiu do czterdziestu pięciu dolarów.
Firma Q B House zmieniła to wszystko. Zauważyła, że wielu ludzi, szczególnie pracujących zawodowo, nie ma ochoty tracić aż godziny na strzyżenie. Dlatego też firma zrezygnowała z tych wszystkich emocjonalnych, zdecydowanie ograniczyła też zabiegi pielęgnacyjne i skoncentrowała się przede wszystkim na podstawowym strzyżeniu. Później poszła o jeden krok dalej, eliminując czasochłonne mycie i suszenie i tworząc system Air Wash, umieszczony nad głową wyciąg wysysający wszystkie ścięte włosy. Nowy system działa znacznie lepiej i szybciej, a przy tym nie wymaga moczenia głowy klienta. Te zmiany skróciły czas potrzebny na strzyżenie z godziny do dziesięciu minut. Co więcej, na zewnątrz każdego lokalu umieszczona jest sygnalizacja świetlna informująca o wolnych stanowiskach do strzyżenia. To eliminuje niepewność związaną z czasem oczekiwania i uwalnia od konieczności prowadzenia rezerwacji. W ten sposób firma Q B House mogła zredukować cenę strzyżenia do tysiąca jenów, czyli dziewięciu dolarów, w porównaniu ze średnią, pamiętacie, od dwudziestu siedmiu do czterdziestu. Równocześnie zwiększając przychody generowane przez każdego fryzjera w ciągu godziny o mniej więcej pięćdziesiąt procent, ponosząc niższe koszty zatrudnienia i potrzebując mniejszej powierzchni lokalu w przeliczeniu na każdego zatrudnionego fryzjera. Firma Q B House stworzyła taką pozbawioną nonsensów usługę fryzjerską, polepszając równocześnie jej higienę. Nie tylko zwiększyła liczbę urządzeń sanitarnych, tak aby każde stanowisko było całkowicie wyposażone, lecz również wprowadziła zasadę jednorazowego użytku. Każdy klient miał zapewniony świeży ręcznik i grzebień. No i w rezultacie dokonała kwantowego skoku, jak to się mówi, prawda? Zrozumieli jedną rzecz. Dzisiejszy klient bardzo ceni swój czas. Czy ostatnio zdarzyło Ci się usłyszeć magiczne proszę chwileczkę poczekać? Jak ja słyszę gdziekolwiek proszę chwileczkę poczekać, to włosy cierpną mi na grzbiecie, szczególnie jeśli to jest na przykład instytucja związana z ochroną zdrowia, bo u nich chwileczka może trwać dwie godziny na przykład i nadal jest chwileczka. Zastanów się, czy to, czym ty się zajmujesz, można by zmienić w taki sposób, aby bardziej szanować czas klienta. W dzisiejszym świecie to jest naprawdę wielka wartość. Jak dziś opowiadałem o tym w moim salonie fryzjerskim, dziewczyny były bardzo zainteresowane. Zobaczymy, czy wprowadzą jakieś zmiany. A my jesteśmy w japońskiej dzisiaj restauracji, jak widzicie, na gościnnych występach. Za chwilę druga historia. A skoro już mówimy o szanowaniu czasu twojego klienta, to jesteśmy dzisiaj w restauracji Pink Sushi w moich rodzinnych Katowicach. Oczywiście w tym mieście jest wiele restauracji sushi, ale chyba tylko jedna, która ma to rozwiązanie. Zobaczcie, taką, taki taśmociąg z gotowymi już zestawami sushi. Co to daje? Możesz tutaj wejść, i zacząć jeść w ciągu minuty, jeśli bardzo ci się spieszy. A później bardzo szybko i sprawnie, przyciskając guzik, przywołać do siebie kelnerkę, która się z tobą rozliczy i w ten sposób w ciągu przysłowiowych pięciu minut możesz być już po obiedzie i iść dalej na przykład na pociąg, który przyjeżdża na, na pobliski dworzec. To jest właśnie błękitny ocean, prawda? Wejście na zupełnie inny obszar, zaspokojenie innej potrzeby klienta w branży, która jest chyba jedną z najbardziej krwawych branży, jakie można sobie wyobrazić. Skoro już jesteśmy w restauracji, to chciałbym Wam przeczytać coś z kolejnej części Błękitnego Oceanu na temat właśnie pomysłu na Błękitny Ocean w branży gastronomicznej. W Chan Kim i René Mauborgne napisali w dwa tysiące piątym roku Strategię Błękitnego Oceanu i okazało się, że to była książka mająca największy wpływ na branżę biznesu w ogóle w tamtej dekadzie. Więc wielu biznesmenów ją czytało i zaczęło myśleć, zaczęło wdrażać tę strategię. Dlatego po latach, w dwa tysiące siedemnastym roku, autorzy powrócili do swojej koncepcji, ale tym razem już właśnie opisywali przypadki firm, które wdrożyły ich pomysły. Opisali dokładniej, co trzeba robić, żeby te strategie wdrażać i podali kilka przykładów i jeden z nich chciałbym Wam przeczytać. Firma nazywa się Wawa po angielsku, czyli Wawa po polsku. I to jest amerykańska sieć detaliczna obsługująca ponad sześćset milionów klientów rocznie w przeszło siedmiuset sklepach rozmieszczonych w sześciu stanach. Jej roczna sprzedaż to około dziesięć miliardów dolarów, a więc całkiem niezła sieć, prawda? Klienci mają takiego bzika na punkcie tej firmy, że niektórzy, jak Jeremy Plutch, mają nawet jej logo wytatuowane na ramionach. Wyobrażacie sobie coś takiego? Kierownictwo sieci uważało ją za firmę Błękitnego Oceanu, jednak w roku dwa tysiące dziewiątym ówczesny dyrektor generalny Howard Schockel dostrzegł, że dryfuje w stronę czerwonych wód. Po globalnym załamaniu finansowym gospodarka przeżywała trudne chwile, a konkurenci zaczynali nadrabiać straty. Howard i jego najbliżsi współpracownicy byli zdecydowani trzymać się z dala od widniejącego na horyzoncie Czerwonego Oceanu, to też postanowili otworzyć nową granicę wartościowo-kosztową. Aż do tamtej chwili Wawa tworzyła swój błękitny ocean, doprowadzając do perfekcji funkcjonowanie pod jednym dachem trzech placówek: sklepu ogólnospożywczego, stacji benzynowej i restauracji, a przy tym zapewniając najwyższy poziom obsługi klienta. O tej doskonałości wyraźnie świadczą liczby. Choć obiekty sieci Wawa nie są w ścisłym sensie sklepami spożywczymi, to osiągana przez nie wartość sprzedaży sklepowej jest ponad trzykrotnie wyższa niż w przeciętnym sklepie sieci seven eleven, czyli znanej sieci sklepów spożywczych w Stanach.
Kiedy Howard ze swoim zespołem za pomocą narzędzi Błękitnego Oceanu opracowywał swój tak zwany plan strategiczny Błękitnego Oceanu, okazało się, że najsłabsze ogniwo w ogólnej ofercie firmy stanowiła gastronomia, wykazując zarazem największy potencjał rentownego wzrostu. Howard skwitował to uwagą. Kiedy sprzedajesz benzynę, ludzie automatycznie zakładają, że nie możesz jednocześnie prowadzić wysokiej jakości restauracji. Gdy zespół przystąpił do przemiany Błękitnego Oceanu, skupił się na kompletnej zmianie tego wyobrażenia klientów. Zmierzał do skokowej poprawy jakości, świeżości i walorów zdrowotnych żywności sprzedawanej po możliwie najkorzystniejszej cenie, aby w ten sposób zmienić wizerunek firmy. Jej placówka nie miała już być połączeniem sklepu ogólnospożywczego i stacji benzynowej, gdzie dodatkowo oferuje się jedzenie, lecz wyróżniającą się restauracją szybkiej obsługi, która dodatkowo sprzedaje benzynę i artykuły ogólnospożywcze. Konieczne wobec tego stało się kompleksowe przemyślenie takich spraw jak rodzaj oferowanych potraw, ich świeżość i walory dietetyczne, zachęcająca i podsycająca apetyt ekspozycja, łatwość dokonywania wyboru i szybkość realizacji zamówienia, no właśnie, a wszystko po jak najkorzystniejszych dla nabywców cenach. Wawa oferuje teraz pieczywo prosto z pieca, świeże sałatki na przykład z jarmużem i komosą, świeże burrito i zupy robione na zamówienie kanapki ze świeżymi i pomysłowymi dodatkami, gorące kanapki lunchowe, obiadowe i śniadaniowe i wreszcie coś, co niektórzy nazywają kawową nirwaną. Zmiany te doprowadziły do niebotycznego wzrostu sprzedaży żywności, jak również jakości ogólnego doświadczenia klienta. Potęga tej przemiany Błękitnego Oceanu znajduje odzwierciedlenie w liczbach. Wawa osiąga dziś większą niż McDonald's sprzedaż żywności w przeliczeniu na placówkę. Zdumiewa przy tym sposób, w jaki zespół zbudował dla tej nowej oferty żywności i napojów model działalności, któremu Wawa zawdzięcza osiągnięcie ambitnych celów w zakresie marż, zysku i kosztów. No i teraz posłuchajcie. Sieć wyeliminowała wiele elementów oferowanych przez inne restauracje szybkiej obsługi, na przykład stoliki w sali i możliwość zakupu bez wysiadania z samochodu, czyli tego u nich nie ma. Jej kluczem do niskich kosztów i wydajności są jednak spektakularne zmiany przeprowadzone w obrębie operacji na zapleczu. Wawa nie tylko zawiązała partnerstwo z McLane Company, liderem branży logistyki artykułów spożywczych, ale też stworzyła kanał codziennego zaopatrzenia w świeże produkty, co pozwala jej zlecić na zewnątrz pełen łańcuch dostaw artykułów spożywczych. Cała oferta świeżego pieczywa jest wynikiem współpracy z piekarniami. Współpraca z Taylor Farms i Safeway Group obejmuje całość dostaw świeżych potraw gotowych do spożycia.
Aby te świeże produkty docierały każdego dnia do każdej placówki, podjęto współpracę z Penske Corporation, firmą zarządzającą dystrybucyjnymi terminalami przeładunkowymi, do których dostawcy zaopatrujący sieć w łatwo psującą się żywność codziennie dostarczają swoje produkty. A przy tym Wawa nie realizuje bezpośrednio żadnego z tych działań. Jej zaangażowanie ogranicza się do niewielkiego zespołu ludzi współpracujących z firmami partnerskimi w sprawach komunikacji i kontroli, aby zapewnić niezawodność i wysoką jakość dostaw. A więc restauracja, która zrezygnowała z tego, żeby przygotowywać na miejscu jedzenie, prawda? Współpracują z, z mega specjalistami naokoło. Howard Stockwell uważa, wykorzystując metodę Błękitnego Oceanu zdołaliśmy ustalić, czego potrzeba, by dokonać skokowej poprawy jakości, wartości, wygody i sposobu prezentacji potraw, a jednocześnie podnieść ogólną wygodę i jakość doświadczenia klienta w naszych placówkach. Nie mieliśmy jednak żadnego wyposażenia do przygotowywania potraw, ani doświadczenia w lidze, w której zamierzaliśmy sobie poradzić, a jest to liga światowa. Chris Gaines, obecnie dyrektor generalny sieci Wawa, mówi: świeża żywność i napoje przynoszą dziś ponad czterdzieści procent naszej sprzedaży towarowej. Rozwinęliśmy się w takim kierunku, że dawne sklepy spożywcze stały się restauracjami oferującymi również paliwo. Trudno sobie, trudno nas zaliczyć do jakiejkolwiek kategorii. Jak możemy usprawnić operacje i wprowadzić w nich innowacje? To pytanie naprowadza na różnorakie możliwości obniżania kosztów bez poświęcania wartości dla nabywcy. Aby je ujawnić, zespół może zadać sobie dalsze pytania. Czy możemy zastąpić surowce jakimiś niekonwencjonalnymi, a tańszymi? Czy możemy wyeliminować czynności i urządzenia kosztowne i niewiele powiększające wartość, albo zastąpić je tanimi i efektywnymi? Czy możemy zmniejszyć liczbę części albo etapów procesu produkcji? Czy możemy produkować fabrycznie rzeczy, które konkurenci z branży wytwarzają ręcznie? Czy istnieją jakieś gotowe technologie, które moglibyśmy wykorzystać, albo czy moglibyśmy skomputeryzować jakieś czynności, żeby obniżyć koszty? Pytanie to zadała sobie na przykład Iracka Narodowa Orkiestra Młodzieżowa i znalazła błyskotliwą odpowiedź. Prowadzi przesłuchania muzyków za pomocą YouTube'a oraz wykorzystuje Skype'a do zarządzania projektami. Te twórcze innowacje nie tylko wyeliminowały koszty i logistyczne koszmary, jakie wiążą się w Iraku z osobistym wykonywaniem tych zadań, ale przy okazji pozwoliły orkiestrze zbudować sobie pozycję w mediach społecznościowych.
Mam nadzieję, że te pytania kreatywnie nastroiły także Twój umysł. Takie historie właśnie świadczą o potędze i geniuszu strategii Błękitnego Oceanu, nakreślonej najpierw w pierwszej części przez W. Chan Kima i René Mauborgne, a później w dwa tysiące siedemnastym kontynuowane i opisywane w strategii Błękitnego Oceanu Przemianie. Witold Antosiewicz też na LinkedIn czytał Wam z tej książki. Obaj, obaj z niej czytaliśmy i obaj lubimy w ogóle ten sposób myślenia o kreatywności, o wymyślaniu niestandardowych rozwiązań, o tym, żeby z jednej strony umieć, umieć się dopasować do branży, oczywiście do jej wymogów, ale z drugiej strony dodać biznesowi swój własny smak, swój, swój własny znak firmowy, twoją twarz, twoją duszę, twoje przekonania i twoje wartości. Dopiero miks tych rzeczy, myślę, jest przepisem na prawdziwy sukces w biznesie i wyróżnienie się. Skoro już mówimy o sukcesie w biznesie, to nie wiem, czy zauważyłeś, że wczoraj pojawił się w Audioinspiracjach odcinek specjalny skierowany do tych z Was, którzy mają swój kanał na YouTubie, ale chcieliby go powiększyć, tak jak Tomkowi Brześcińskiemu i mnie udało się powiększyć AudioInspiracje. Jeśli interesuje Cię ten temat, koniecznie sięgnij do wczorajszego odcinka. A, a jeśli nie, to oglądaj nas po prostu, tak? Jeśli chcesz być odbiorcą, oczywiście bez odbiorców żaden biznes nie miałby sensu, prawda? Więc oczywiście jeśli chcesz być tylko odbiorcą, absolutnie Cię kochamy. Przyprowadź do nas więcej takich osób i będziemy cali szczęśliwi. Cały czas idziemy w górę, także dzięki Tobie, dzięki Wam. Bardzo dziękuję za wszystkie komentarze, których jest już tyle, że nie, nie dajemy rady na nie odpowiadać. Dziękuję też za wszystkie odcinki, które Wy zaczęliście nagrywać. Przychodzą do nas. Już wkrótce uruchomimy kolejny dzień, w którym pojawią się audioinspiracje czytane przez Was, widzów tego kanału. Jeśli jeszcze o tym nie słyszałeś, poszukaj odcinka Jedno zdanie warte trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć milionów dolarów. Tam właśnie opowiadamy o tym pomyśle, o tej inicjatywie. No cóż, to tyle by było. Życzę Ci dobrego weekendu, a ja za chwilę spałaszuję coś dobrego w Pink Sushi w Katowicach, w którym siedzimy. Zobaczymy, co do mnie podjedzie i zagada. Do zobaczenia po drugiej stronie tego weekendu. Trzymaj się. Cześć.